Drogi Patryku, zrozumiałam wszystko, co tylko można zrozumieć. Próbuję o tobie zapomnieć, ale nie jest łatwo. Ciągle sobie przypominam, jak są ciepłe dni, tak sobie ciebie przypominam. Jak nie mam z tobą kontaktu, to jest mi smutno. I po prostu żałuję tego, co zrobiłam. Bym chciała odzyskać z tobą kontakt. Bardzo cię przepraszam i naprawdę mocno za tobą tęsknię. Naprawdę bym chciała cię jako kolegę, nie chcę mieć cię jako przyjaciela, jako kolegę odzyskać. Miłego dnia i do usłyszenia później.